Witam serdecznie, Marcin z Sklepallmed kropka p l. Moi drodzy, chcemy Wam dzisiaj przybliżyć tematykę związaną z wózkiem specjalnym, z wózkiem multifunkcyjnym, czy z wózkami tak naprawdę, bo jesteśmy hurtownią, w naszej ofercie jest kilka różnych rozwiązań. Dzisiaj Wam chcemy przedstawić właśnie segment tych wózków na podstawie wózka firmy AluRehab, modelu NETTI cztery U C plus. Jest kilku producentów, którzy mają w gamie między innymi wózki albo odpowiedniki tego modelu, bo musicie pamiętać, że mm, niezależnie od firmy, tych firm jest kilka, natomiast producenci mają te produkty nieidentyczne, ale podobne, ponieważ te produkty są refundowane i jest to tak stworzone, że producent albo wymogi N F Z-u powodują na producentach, że dany sprzęt musi skreślić, znaczy musi spełnić określone parametry. Stąd jakby te sprzęty są stosunkowo podobne, natomiast oczywiście każdy z producentów różni się tym. My, będąc hurtownią, cały czas rozwijając się, szkoląc się, no, znamy te różnice pomiędzy sprzętami. Także nieważne, czy tutaj będzie wózek firmy Vermeiren, czy na przykład Sunrise, czy nie wiem, firmy Ottobock, czy jakiejkolwiek innej, będą to wózki o dosyć podobnej konstrukcji, bo muszą spełnić określone parametry, aby być produktem refundowanym. Może na pierwszy rzut oka dla laika, gdybym postawił dwa wózki różnych firm, to by powiedzieli, ok, różny kolor, ten ma troszkę inne to, tamten tamto, ale z grubsza są podobne, bo tak to będzie mniej więcej wyglądać. Natomiast my służymy, służymy swoją wiedzą, swoją pomocą w konfiguracji takiego sprzętu. Przede wszystkim staramy się najpierw z Wami rozmawiać, jakie są Wasze oczekiwania, preferencje, jakie jest Wasze schorzenie, jaka jest Wasza niepełnosprawność. Już w głowie nam układa się mniej więcej yy, albo zawęża się to grono, grono poszukiwań, jeżeli chodzi o dany wózek inwalidzki. Musicie pamiętać też, że tutaj mamy określony na przykład kod N F Z-u, czyli na przykład określoną, yy, określoną grupę wózków i dostając od lekarza tak zwany wniosek, czyli receptę na sprzęt medyczny, no nie możecie wybrać czegoś innego niż jest przepisane na recepcie. To tak jak z lekarstwem. Jeżeli macie przepisany taki i taki lek, na przykład antybiotyk, to idąc do apteki, no nie uzyskacie czegoś innego na inne schorzenie, ewentualnie może to być zastąpione zamiennikiem i tutaj tak to można nazwać, że są różni producenci i jeden wózek będzie trochę zamiennikiem drugiego. Natomiast chodzi tutaj głównie o to, że te wózki są szyte na miarę, jeżeli chodzi o te wózki specjalne, multifunkcyjne. I tutaj przede wszystkim dla kogo jest ten wózek, jaka jest takie, jakie tam jest schorzenie, jaka jest niepełnosprawność, staramy się to po prostu dobierać i tak to powiedzmy wygląda. Tutaj chciałbym roz, Jakby w tym materiale przedstawić przede wszystkim informacje dotyczące refundacji doty-, dotyczącej właśnie tych wózków, tej grupy wózków, jakie są kody, jakie są limity, co trzeba uczynić, żeby uzyskać to dofinansowanie. Chciałbym Wam chwilę powiedzieć konkretnie troszkę o tym modelu, jakie ma parametry, jakie, jaką ma funkcjonalność. Także serdecznie Was zapraszam do materiału, już to wszystko tłumaczę. Moi drodzy, żeby uzyskać refundację na wózek inwalidzki, to przede wszystkim musicie wiedzieć jedną rzecz. Musicie być osobą ubezpieczoną, czyli muszą być odprowadzane składki zdrowotne. To będzie się dotyczyć wszystkich osób, które pracują, które są emerytami, są rencistami. Czyli krótko mówiąc, taka osoba, która ma ubezpieczenie i idąc na przykład do szpitala, ma bezpłatną opiekę, ponieważ jest ubezpieczonym, tak samo przysługuje jej refundacja, czy na leki, czy na sprzęt medyczny, tutaj mam na myśli konkretnie wózek inwalidzki. Natomiast musicie też wiedzieć, że wózki inwalidzkie jest to temat bardzo szeroko pojęty i też poprzez rozporządzenie ministra zdrowia, poprzez różnego rodzaju ustawy i tak dalej, jest to wszystko w pewien sposób unormowane i określone, dlatego na przykład wózek tego typu, wózek specjalny, o takiej mniej więcej tego typu może wypisać tylko lekarz specjalista. Oczywiście lekarz rodzinny też może wypisać wniosek, receptę na wózki, wózek inwalidzki, natomiast będą to wózki tylko i wyłącznie stalowe i tylko i wyłącznie wózki aluminiowe. To są te najbardziej podstawowe. I dzięki temu lekarz rodzinny ma takie uprawnienia, ponieważ jest to sprzęt bardzo podstawowy. Natomiast jeżeli mówimy o wózkach, które będą właśnie wózkami specjalnymi, multifunkcyjnymi, aktywnymi, wózkami elektrycznymi, tutaj musicie się już udać do lekarza specjalisty. Jest to na przykład ortopeda, neurolog, lekarz rehabilitacji. W, w rozporządzeniu ministra zdrowia również jest lista specjalizacji lekarskich, które mają tak naprawdę uprawnienia do wypisywania takich wniosków, takich wniosków na wózek inwalidzki, na przykład w tym przypadku specjalny. I teraz udając się do lekarza, on na podstawie waszego schorzenia, waszej jednostki chorobowej dobierze odpowiednio kod do sprzętu. W przypadku na przykład wózków tego typu, wózków specjalnych, multifunkcyjnych, lekarz dla osób dorosłych ma możliwości dwóch kodów, natomiast dla dziecka jednego. I staram się już to wytłumaczyć. Jeżeli chodzi o osoby dorosłe, mamy tutaj dwa kody. Pierwszy kod to P sto trzydzieści. Jest to kod na wózek inwalidzki specjalny o napędzie ręcznym, jednostronnym. To jest nic innego jak wózek przystosowany dla osób, które mają problem z narządem ruchu, czyli z samodzielnym poruszaniem się, natomiast mają sprawną przynajmniej, przynajmniej jedną rękę, którą będą mogli napędzać wózek, tak? Czyli przemieszczać się samodzielnie. I tutaj w tym kodzie mamy limit N F Z u trzy tysiące, który jest refundowany w stu procentach. To znaczy, że tak naprawdę wniosek jest równowartością trzech tysięcy złotych. I to jest pierwsze rozwiązanie. Druga możliwość jest to wózek z kodem P sto trzydzieści B. Jest to wózek inwalidzki specjalny, spacerowy, bierny dla osób, które mają problemy z samodzielnym poruszaniem się, jeżeli chodzi o chodzenie, jak również nie są w stanie samodzielnie poruszać się na wózku, czyli pomimo tego, że będą mieli obydwie ręce, to nie będą mieli siły i możliwości fizycznych, aby takim wózkiem poruszać się samodzielnie. I w tym kodzie P sto trzydzieści B limit mamy trochę większy, bo jest, wynosi on tak naprawdę cztery tysiące złotych i również jest pokrywany w kwocie stu procent. Ten limit jest dlatego większy, ponieważ jest to wózek dedykowany dla osób ze schorzeniem czy z niepełnosprawnością, która tak naprawdę uniemożliwia im samodzielne się poruszanie, czy to samodzielnie, czy na wózku inwalidzkim. Tak? Tutaj jest tak naprawdę wymagany opiekun, który będzie ten wózek no, sterował, prowadził, jakkolwiek to nazwać. I to jest, jeżeli chodzi o osoby dorosłe. Tutaj, jeżeli chodzi o refundację, jest ona raz na cztery lata, czyli kupując wózek musimy odczekać cztery lata, aby móc uzyskać kolejny wniosek o tym samym kodzie. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli jesteście osobą o orzecze- i macie orzeczenie o niepełnosprawności w stopniu znacznym, to możecie taki wózek brać częściej, bo na przykład może się wasze schorzenie pogłębić, może się coś, no nie powinno raczej, no, ale na przykład no, no chcielibyście po prostu wózek wymienić, przysługuje wam takie prawo. Nie twierdzę, że możecie to robić co miesiąc, co pół roku, bo to na pewno wzbudzi zastrzeżenia w N F Z-cie, natomiast na pewno yy, rok po roku możecie starać się o taki wózek i nie powinno być problemu, chyba że faktycznie no, będziecie co roku brali wózek, no bo raczej to nie powinno się popsuć, chyba że faktycznie no, czasami są osoby z mocną spastyką, mają te ataki spastyczne i czasami no, coś się dzieje. Jest wózek faktycznie firmy Alurehab z takim specjalnym y, zastosowaniem y, amortyzatorów gazowych, gdzie w momencie ataku spastyki y, jest to jest to dedykowane właśnie dla takich osób, natomiast są to wózki bardzo drogie i nie będę ukrywał, bardzo rzadko się takie wózki sprzedaje, ponieważ koszt ich zakupu jest naprawdę bardzo duży, są to kwoty bliskie czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy, także są to bardzo drogie wózki. Natomiast gdyby faktycznie, gdybyście byli pacjentem z takiej grupy ryzyka, gdzie jest ta spastyczność, gdzie są te ataki, ten wózek by się popsuł, Raczej na pewno macie wtedy orzeczenie o niepełnosprawności w stopniu znacznym i możecie się faktycznie o taki wózek ubiegać częściej. To, to dotyczy tak samo osób dorosłych, jak i dzieci. A w przypadku dzieci mamy kod P sto trzydzieści jeden zero jeden. Jest to wózek inwalidzki spacerowy bierny, który również jest dedykowany dla osób, dla tak naprawdę dzieci z dysfunkcją narządu kończyn dolnych, jak i górnych, które mają problem z samodzielnym poruszaniem się i raczej jest wykluczone samodzielne poruszanie się na wózku. No i które też dodatkowo wymagają, bo tam też jest taki zapis przynajmniej częściowej stabilizacji, czyli przy ustabilizowaniu, nie wiem, tułowia, głowy, także tutaj to jest taka charakterystyka tych wózków. W przypadku dzieci limit N F Z-u wynosi trzy tysiące złotych, również jest refundowany w kwocie stu procent. To są informacje, czy to jest rozporządzenie, które dotyczy na pewno roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i do momentu, kiedy nie nastąpią jakieś zmiany, czy nie wejdzie jakieś nowe rozporządzenie, to są limity obowiązujące. Gdyby coś się zmieniło, myślę, na pewno będziemy o tym informować. Natomiast myślę, że to będzie perspektywa kilka, kilku lat, bo, na, bo w tym roku właśnie te kody zostały zmienione, zostały zwiększone limity w związku z całą sytuacją związaną z inflacją i tak dalej, z tym, że też sprzęt drożał, ponieważ koszty produkcji rosły, także tutaj faktycznie były zmiany, natomiast te zmiany nie dzieją się, może, może inaczej, te zmiany N F Z też nie wprowadza raczej rok do roku, tylko jeżeli wchodzi jakaś zmiana, ona funkcjonuje kilka lat, także ta zmiana była w tym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim od tak naprawdę pierwszego stycznia, także myślę, że to chwilę będzie trwało, natomiast jeżeli coś się będzie zmieniać, jeżeli będziecie nas obserwować, to na pewno będziemy Was o tym informować, natomiast po prostu kontakt telefoniczny z nami też pozwoli Wam być na bieżąco, by, gdybyśmy nawet czegoś jakby nie przekazali w mediach społecznościowych, to na pewno musimy być ze wszystkimi sprawami na bieżąco, zresztą te informacje nam N F Z przesyła. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o refundację. Bardzo ważnym czynnikiem tutaj jest to, że tutaj wspomniałem, te limity są na poziomie około trzech do czterech tysięcy złotych, natomiast ten wózek, który tutaj skonfigurowaliśmy, kosztuje osiem. I co wtedy? Z pomocą tutaj na pewno przyjdzie możliwość uzyskania kolejnego dofinansowania na podstawie orzeczenia o niepełnosprawności. Taki dokument pozwala właśnie ubiegać się o możliwość dodatkowych środków z funduszu P F R O N, P F R O N-u. Te środki są wypłacane przez P C P R-y, czyli Powiatowe Centra Pomocy Rodzinie, przez Miejskie Ośrodki Pomocy Społecznej, czyli MOPS-y, czasami GOPS-y, jest to uzależnione tak naprawdę od miejsca waszego zamieszkania. Udajecie się do najbliższego urzędu właśnie z tych, które wymieniłem i tam możemy, możecie się dowiedzieć, jakie dofinansowanie Wam przysługuje albo na co możecie liczyć ze strony takiego urzędu. Wystarczy do nich zadzwonić, powiedzieć, jaki macie wniosek, jaki macie kod, jaki jest limit i oni na tej podstawie określą. W myśl przepisów możecie uzyskać maksymalnie sto pięćdziesiąt procent limitu, czyli jeżeli na przykład w przypadku Powiem na tym przykładzie, który tutaj realizowaliśmy dla pacjenta po tym udarze. Jemu, jemu lekarz wypisał wniosek z kodem P sto trzydzieści B, czyli tym limicie czterech tysięcy złotych, który jest refundowany w stu procentach. I tutaj, idąc w myśl przepisów, pacjent, który ma orzeczenie o niepełnosprawności w stopniu znacznym, ubiega się o dodatkowe dofinansowanie, może się ubiegać maksymalnie do stu pięćdziesięciu procent. I teraz w zależności od urzędu, to tak naprawdę urząd określa, ile środków jest w stanie tak naprawdę wydatkować, przeznaczyć. Maksymalnie może to być sto pięćdziesiąt procent, nie więcej. Gdybyśmy to przełożyli na kwoty, to jeżeli mamy kwotę limitu N F Z-owskiego cztery tysiące złotych, to sto pięćdziesiąt procent z czterech tysięcy to jest kwota sześciu tysięcy, które możemy otrzymać z, ze środków pefronowskich. I wtedy, i wtedy mamy do dyspozycji sześć tysięcy z PFRON-u, cztery z N F Z-u, co łącznie nam daje dziesięć tysięcy. I jeżeli dany wózek będzie mieścił się w tym limicie, czyli będzie kosztował osiem, dziewięć, dziesięć tysięcy, to będzie po prostu bezpłatny. Natomiast gdyby wózek kosztował dwanaście na przykład w danej konfiguracji, no to wtedy uzyskamy z N F Z-u cztery tysiące, z PFRON-u sześć, to nam dziesięć, da, da, da nam dziesięć tysięcy, natomiast dwa tysiące musimy dopłacić no, ze swoich środków. Tutaj z pomocą mogą przyjść różnego rodzaju fundacje, czy choćby jakieś zrzutki internetowe, czy jakieś inne inicjatywy, natomiast powyżej tej kwoty nic nie dostaniemy. W przypadku naszego pacjenta yy, urząd określił, że może mu przyznać maksymalnie sto procent. Z limitu czterech tysięcy dała to kolejne cztery tysiące i tutaj nasz klient w tym konkretnym przypadku otrzymał osiem tysięcy złotych. Wózek mieścił się w tej kwocie, dlatego pacjent otrzyma go po prostu bezpłatnie, tak? I to jest ten duży, powiedzmy, plus. Natomiast gdyby wózek w konfiguracji wyszedł trochę drożej, no to pacjent by musiał tą różnicę osiem tysięcy od wartości wózka no pokryć z własnej kieszeni lub poprzez jakieś subkonto fundacji, tak jak Państwu tłumaczyłem. Na tym polega mniej więcej dofinansowanie dotyczące wózków inwalidzkich różnego rodzaju, bo czy to będą wózki te najprostsze, stalowe, aluminiowe, czy właśnie wózki specjalne, multifunkcyjne, czy wózki aktywne, czy elektryczne. Sposób dofinansowania jest taki sam, będzie się tylko różnić to kodem danej grupy wózków i limitem, który jest ustalony przez N F Z. Także tutaj, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, będziecie poszukiwać wózka aktywnego, czy elektrycznego, czy stalowego, czy aluminiowego, no to zapraszamy do, do kontaktu lub do obserwowania właśnie naszego kanału, czy naszych mediów społecznościowych, bo tam również y, grupy tych wózków będziemy y, omawiać i będziecie mieli to też przedstawione na jakimś przykładzie. Natomiast jeżeli chodzi o same parametry wózka inwalidzkiego, są to wózki, tak jak wspomniałem, Konfigurowany pod indywidualne zamówienie. Tutaj jest wózek, który, mówię, przystosowaliśmy dla osoby po udarze. Jest to mężczyzna, nie pamiętam, ale około metr siedemdziesiąt wzrostu, tam około osiemdziesiąt kilo wagi, także taki, można powiedzieć, średni, jeżeli chodzi o gabaryt. Jest tutaj wózek, który ma regulowane, ma możliwość regulowania tutaj kąta pochylenia podnóżków. Można tutaj też regulować całe kończyny, jeżeli chodzi o wyprost. Mamy też tutaj jakby pełną konfigurację tego podnóżka, możemy tutaj dostosować jego długość, możemy też przesuwać te podpory łydek, jeżeli chodzi o podnóżki. Są też różne wersje tych podnóżków. Tutaj mamy takie podnóżki z dwiema, można powiedzieć, z platformami. One dodatkowo są tutaj spinane. Wózek wyposażaliśmy w, tak, wyposażaliśmy w takie dodatkowe tutaj osłony, jeżeli chodzi o konstrukcję podnóżków, że pacjent, który ma niestabilność albo niedowład tak naprawdę lewej kończyny, gdyby ta noga gdzieś tam faktycznie się oparła, to on już nie ma takiego czucia, żeby tam nic się nie odcisnęło, żeby się nie zrobiła jakaś rana, jest zabezpieczone taką specjalną gąbką, żeby to było bezpieczne. Oczywiście jest to wszystko na ekspres, można to zdjąć. Dodatkowo na życzenie pacjentów tutaj zastosowaliśmy tak naprawdę na wszystkich elementach takich tapicerowanych wózka taki specjalny materiał, który jest nieprzemakalny. Tutaj wiemy, że pacjent w tym wózku będzie przebywał bardzo długo, większą część dnia tak naprawdę, będzie w tym wózku najprawdopodobniej jadł, jest też pacjentem pampersowanym i tutaj chodziło o to, żeby tutaj było to jak najbardziej zabezpieczone, no bo ponieważ zdarzają się pewne awarie, ten pampers przesiąknie i tutaj, żeby to było tak naprawdę trwałe, długo, bardziej długowieczne, łatwe w przemyciu, w dezynfekcji, to yy, zgodnie z wolą klienta i możliwościami producenta mogliśmy to za-, zastosować. Dodatkowo są takie specjalne nakładki na podłokietniki, żeby one były bardziej właśnie miękkie, bardziej komfortowe. Mamy tutaj oczywiście poduszkę, która jest dostosowana do pacjenta. Jest tutaj pokrowiec zapinany na ekspres. Ona tutaj składa się z kilku rodzajów pianek, właśnie dlatego, żeby była jak najbardziej komfortowa. Poduszka jest rzeczą wymienną, także w każdym momencie, jeżeli pacjent uzna, może ją powiedzmy też wymienić. Mamy tutaj również poduszkę oparcia siedziska. Ona jest wyprofilowana, żeby tutaj były takie trzymania boczne, żeby pacjent był troszkę bardziej ustabilizowany. W tym wózku akurat nie zastosowaliśmy dodatkowych pelot podtrzymujących, bo to nie jest potrzebne w przypadku tego pacjenta aż tak bardzo. Natomiast zastosowaliśmy zagłówek taki ukształtny, można powiedzieć, który jest regulowany zarówno jeżeli chodzi o wysokość, Możemy tutaj też go przesuwać względem lewej, prawej strony, jak również ma regulowaną tutaj praktycznie trzysta sześćdziesiąt taką głowicę, jeżeli tak to można nazwać. Jest też regulacja przód-tył. Ten, pod, pod, znaczy ten zagłówek może być zupełnie wyjęty. Ja go sobie tutaj odłożę. Mamy też tutaj regulację rączek, jeżeli chodzi o wysokość, czyli dostosowaną do wysokości tak naprawdę opiekuna osoby, która ten wózek będzie obsługiwać. Kolejną rzeczą we wózku jest zastosowana regulacja oparcia. Zobaczcie, możemy sobie zmieniać pozycję do pozycji półleżącej, półsiedzącej. Mamy też dodatkową funkcję tiltu, tak zwanej kołyski, gdzie zmieniamy kąt pochylenia siedziska. To też jest bardzo istotne, na przykład w przypadku osób, które są narażone na odleżyny kości ogonowej. Wtedy zmieniamy troszkę środek ciężkości, odciążamy, można powiedzieć, tą kość ogonową. Wózek, co najważniejsze, pomimo swoich dosyć dużych gabarytów, jest wózkiem rozkładalnym i stosunkowo łatwo go przewieźć w samochodzie, pomimo że ten pierwszy wizualny efekt powoduje kawał wózka, jak ja go przewiozę. Wózek oczywiście ma swoją wagę, natomiast jest to wózek stosunkowo lekki. Firma Lurehab charakteryzuje się tym, że ma bardzo dobrą jakość wykonania sprzętu. Naprawdę stoi to na najwyższym poziomie, bo jest to producent międzynarodowy. To nie jest tak, że on tylko działa na rynku polskim. Natomiast są to wózki dostępne tak naprawdę chyba na wszystkich kontynentach. Także tutaj jest to firma z dużym doświadczeniem. Jest to wózek, który też jest przystosowany do transportu, ma specjalne uchwyty, gdzie w samochodzie przystosowanym do przewozu osób niepełnosprawnych możemy to zabezpieczać. A dodatkowo, co ważne, tak jak powiedziałem, jest to dosyć łatwe w przetransportowaniu. Chciałbym Wam teraz pokazać, bo tutaj mamy możliwość wypięcia podnóżków. Zobaczcie i zobaczcie, ile mi to czasu zajmie. Wypinamy sobie tutaj podnóżki, wypinamy sobie podłokietniki, zdejmujemy sobie poduszkę siedziska oparcia. Musimy tak naprawdę jeszcze tutaj wypiąć z tyłu taki jeden mechanizm, abyśmy mogli wózek złożyć. Zaraz Wam pokażę. Tutaj dodatkowo możemy wypiąć jedno, drugie koło, ponieważ są na szybko złączki. I tutaj poprzez wypięcie, a tylko ja to muszę ściągnąć. Ok. Już Wam pokazuję.
Zapinamy, dobra. O, i składamy siedzisko. Dodatkowo jest tutaj możliwość jeszcze, gdybyśmy chcieli, nie wiem, czy wspomogę się kluczami, bo tutaj jest taka gumowa rzecz i możemy wypiąć te przednie kółka. Także zobaczcie, w jak szybki sposób możemy ten wózek skompresować do niewielkich, no wchodź, o, do niewielkich rozmiarów. Także tak naprawdę w ten sposób ograniczamy znacząco wagę wózka. Dodatkowo, jeżeli przeszkadzałyby nam te elementy, to je również tutaj zobaczcie, żeby nie był gołosłowny, można wyjąć. I tak naprawdę zostaje nam kilka elementów, które zdecydowanie łatwiej schować i przetransportować. Nie będę ukrywał, że zazwyczaj te wózki są wózkami wykorzystywanymi w domu, są wózkami spacerowymi i nie przewozicie ich tak często, bo często posiadacie właśnie drugi wózek, który jest składany w harmonijkę. To złożenie tak naprawdę zajmuje nie dwie minuty, a bym powiedział raczej dwie sekundy. Natomiast jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek zapytania dotyczące tematyki wózków inwalidzkich, to zapraszamy serdecznie do kontaktu. Tak jak widzicie, zajmujemy się tym sprzętem, będzie mnóstwo materiałów o różnych sprzętach. Także ja serdecznie zapraszam, pozdrawiam i życzę miłego dnia.